Zabieg T2 najważniejszy, ponieważ buduje nam plon. O tym w dzisiejszym odcinku. Zabieg T2 najważniejszy, ponieważ buduje nam plon. Co to oznacza? Zabieg T2 wpływa nam na choroby znajdujące się na liściu flagowym i podflagowym, czyli dwóch najważniejszych liściach, magazynach asymilacyjnych do budującego się plonu, który znajduje się w kłosie, w ziarniakach. Zawsze mówimy, że dany zabieg jest najważniejszy. Zabieg T1 jest najważniejszy z tego powodu, że tylko w tym zabiegu zwalczamy choroby podstawy źdźbła. No i oczywiście wpływamy na choroby liści, na septeriozy, na mączniaka, na to, co występuje. Ale w głównej mierze chodzi nam o podstawę źdźbła, o odpowiednio zadbaną, odpowiednio wyleczoną, odpowiednio zwalczone choroby podstawy źdźbła. Natomiast zabieg T2, tutaj chronimy liść flagowy i podflagowy przed takimi jednostkami chorobowymi jak septerioza paskowana liści, septerioza plew występująca na liściach, DTR-ka, czyli brunatna plamistość liści. I dodatkowo mamy dwa rodzaje rdzy, rdzę brunatną i rdzę żółtą. I w tym zabiegu walczymy z tymi jednostkami chorobowymi. Dlaczego jest to tak ważne? Na przykład w przypadku septeriozy paskowanej liści. Czas inkubacji 14 do 28 dni. Co to oznacza? Idziemy na pole, patrzymy na nowe liście i nie widzimy tam objawów, ponieważ ten czas inkubacji to rozwój tej choroby w środku liścia. Musimy przed wykonaniem zabiegu T2 zobaczyć, jak wygląda zdrowotność liści poniższych, jakie tam jednostki chorobowe występują. I pamiętajmy, że zabieg T2 zawsze wykonujemy wcześniej, ponieważ większość substancji, które znajdziemy na polskim rynku, działa nam zapobiegawczo, czyli krąży nam w środku liścia. I tutaj idealnym rozwiązaniem w przypadku zabiegu T2 jest elatus plus zboża, czyli elatus plus, czysty soletanol, działanie zapobiegawcze krążące w liściu, połączone z sakurą, czyli bromokonazol połączony z tebukonazolem, czyli działanie wyniszczające, ponieważ mamy do dyspozycji dwa triazole. I właśnie takie połączenie daje nam idealny efekt walki z tymi chorobami, które wymieniłem, czyli z septeriozami, z DTR-ką oraz szczególnie z rdzą żółtą i rdzą brunatną.
Także tym powinniśmy kierować się podczas wyboru zabiegu T2, podczas preparatów do wyboru zabiegu T2. W kolejnych odcinkach powiemy więcej o zabiegu T2, przeprowadzimy lustrację przed zabiegiem T2 i powiemy, w jakiej fazie powinniśmy wykonać ten zabieg, bo niekoniecznie jest to faza BBCH 39, czyli w pełni wykształcony liść flagowy. Ale o tym w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.